Dzień dobry, dzień dobry. Jedziemy dzisiaj do Döbeln.
Do Zulassungsstelle, po polsku Wydział Komunikacji, aby złożyć papiery na prawo jazdy, w sensie, żeby odebrać prawo jazdy. Będzie trzeba przyjechać po prawo jazdy albo przyślą, nie wiem dokładnie, dowiemy się w środku już co i jak.
Mamy godzinę. O, zaraz będą urodziny godziny. 17,5 stopnia pokazuje na dworze?
Tak.
Wczoraj było prawie 30 stopni, a w tej chwili jest tyle. Szok. 17,5 stopnia na dworze.
Z dnia na dzień.
Wczoraj się opalałam na balkonie. O, urodziny godziny! Jeszcze coś chcesz dodać?
No, zbliżamy się, mamy, w sumie musimy do Wydziału Komunikacji aż 60 km, wyobrażacie to sobie? 60 km do Wydziału Komunikacji, żeby prawo jazdy załatwić. Niesamowite. No ale co zrobić? Takie realia.
Zjedź w prawo.
Wziąłem auto z pracy, Volkswagena Polo. Całkiem fajne auto, szybko się jedzie nim. Automatyczna skrzynia biegów. Zaledwie przejechane niecałe 3000 km.
Za 500 metrów skręć w prawo.
To można zobaczyć na desce rozdzielczej. Także auto jest nowisieńkie. Jedynie co, to siedzenia takie nie za wygodne.
Twarde.
Może gdzieś tak po mieście śmigać to okej, żeby dobrze na zakrętach trzymało, bo on taki trochę usportowiony jakby był. Ale nie jest żaden GTI. A, to jest R! A, sorry. To jest Polo R. To jest tyle lepsze.
Za 500 metrów skręć w lewo.
Tutaj mamy zmianę biegów na kierownicy. Taki Tiptronic.
Skręć w lewo.
A teraz skręcamy.
O kurczę, ale kolejka. Hardcore. Jesteśmy na miejscu. Piotrek poszedł wziąć numerek i ma przedostatni, więc pewnie chwilę tutaj poczekam. No to piękna kolejka. Masakra. Nadal wielka kolejka. Piotrek pisze, że wchodzą po 6 osób. No czekam, czekam, co zrobić? Ponudzę się trochę w samochodzie.
Piotrek właśnie wrócił i ku naszemu zdziwieniu dostał od razu prawko. Także szok. Super, happy jesteś, nie?
No, w szoku jestem. Zaskoczyło mnie.
Trochę się naczekałam, no ale cieszę się, bo masz prawo jazdy już.
O. Nie wiem, jak to można zasłonić.
No właśnie, jak tu maseczką najlepiej zasłoń, pokaż niemieckie prawo jazdy. Piotrek cały czas miał polskie, a teraz już będzie miał niemieckie.
A polskie odeślą do Polski, powiedziała pani.
Tak, zabrali ci?
Tak, zabrali i powiedziała pani, że odeślą do Polski.
Żartujesz?
Nie.
Ale numer!
Nie oddali mi.
To nie wolno mieć dwóch?
Nie, nie oddali mi i powiedzieli, że odeślą do Polski.
Szok.
No.
A happy jesteś, nie? Cieszysz się, że masz już.
Cieszę się, ale <laughs> hardcore.
No, długo, długo, długo.
No.
Troszkę się posiedziałam, ale porobiłam sobie na Instagramie, no tylko, że bateria mi pada. Także no ładowarki nie mam. Ale dobrze, że dzisiaj nie jest tak gorąco.
No, wiem.
Jakby celowo. Ale byś się ugotował, jeżeli to by było wczoraj.
Bym się zjarał.
Tak, to w tej długiej kolejce chyba ludzie się irytowali, co?
Byłbym cały opalony. Tak, bo ludzie stoją tutaj od rana, przed 7 rano już są kolejki i już czekają.
Mhm. Widziałam, co chwilę chodzą.
Jest ogromne niezadowolenie.
A co tutaj jest po prawej stronie? Bo oni stąd...
Kasa.
A, bo oni tutaj idą cały czas.
Tak, tu jest taki automat, w którym się płaci i ten...
I ty też tu szłeś?
Nie, bo ja już miałem załatwione to wcześniej.
A.
Jak składałem papiery, musiałem od razu zapłacić za prawo jazdy.
A patrzcie, teraz pusto tam jest. Dwie osoby.
No jeszcze stoją osoby.
Bo za chwilę zamykają. Także praktycznie jesteśmy do samego zamknięcia. Masakra. Dobra, trzeba coś zjeść.
O.
<laughs> Ale cieszę się, że masz prawo jazdy.
Ja też w szoku jestem.
Super. Szybko.
No.
No, że to od razu. A drukowała przy tobie, czy jak? Już było.
Nie, dała mi, tylko wpisała datę ten z tyłu.
Czekaj, egzamin zdałeś wczoraj.
Tak. A ona wpisała, od kiedy prawo jazdy jest ważne. Tu datę, od kiedy jest ważne.
Mhm. Nie wiem, czy mogę pokazać.
Nie, bo tu nie ma nic takiego chyba.
Aha.
Tu jest od kiedy ważne wpisała. Że od dzisiaj jest ważne.
Mhm. Mhm, mhm. No szok, szok. No niesamowite. Z dnia na dzień praktycznie. Jednego dnia zdajesz egzamin, drugiego masz już prawo jazdy.
No naprawdę.
Także no w Polsce to jest nie do pomyślenia. Ja też się nie spodziewałam w ogóle. Myślałam, że ty będziesz czekał 3 tygodnie.
Ja też tak myślałem, że 3 tygodnie będę musiał czekać, a to już mogę jeździć.
Ale fajnie. No, możesz jeździć.
Fajnie.
Super, super. Dobra, jedziemy jeść. <laughs> Kamerka tutaj jest bardzo, bardzo fajna. No, taka wyraźna, kolorowa.
Dobra jakoś.
Mm. I pusto. <laughs> Jedziemy. Wreszcie. Ale się cieszę, że masz prawo jazdy. Super.
Ja też się cieszę. No i Iza właśnie się doczekała
Mhm.
wyczekanego McDonalda.
Mm.
Dali nam jakieś takie gratisy, cokolwiek to jest. I tam jakaś gra.
Ja trzymam.
Cieszę się, że już mam prawo jazdy.
A ty jesteś przeszczęśliwy.
No. No i teraz będę mógł już ciężarówką jeździć.
Mhm. To kiedy jedziemy? <laughs>
Na przyszły tydzień mam brejczok.
Ale było fajnie, nie? Się przejechać.
A
Pokażemy wam, jeżeli będziemy jechać ciężarówką, to pokażemy, nie?
to jak będę miał ten notfall, to będziesz mógł jechać ze mną.
<laughs> Dobra. Ale będzie numer. Będzie akcja.
A.
Jedziemy do domku. Piotrek chce jeszcze posprzątać w aucie, gdzie ja przed chwilą byłam śmieci wyrzucić, ale po szejku mu kubeczek został. Więc musi ogarnąć. Ciekawe, co chcesz zrobić. Do mojego, z mojej strony są dwa śmietniki, patrzcie, z lewej i z prawej. Ale on nie, on musi z mojej strony rzucać. Jak nie trafisz, to co? Dislike. A jak trafi, to like.
To myślisz, że Tomek.
Wow! <laughs> No to teraz musicie like. <laughs> Facet. Facet tak zrobił. <laughs> Ale się cieszył. <laughs> No to musicie lajka dać. Jak obcy facet daje lajka, ale się cieszył.